Elo, z tej strony Infograszki i ja jestem Kamil i z nami jest on, Tomasz.
Ja.
Zaproś. Powinieneś już być. Znaczy mieć zaproszenie.
Powinienem już łączyć. E, jakiś pomysł na to więzienie?
Musimy poeksplorować to więzienie. Wydaje mi się, że gra... Eu, chciałem wbiec w to, a to jest elektryczna. No, lepiej w tym nie wchodź.
Fuck, boli.
Wiesz co, bo ty, ta muzyka jest cholernie głośna.
Gdzie ja mam wyłączoną? O!
Ja też już włączam.
Tu jest motocykl do naprawienia.
O. Ogólnie to chyba wiecie, dlaczego gramy w The Escapists, bo to jest w sumie gra, którą zaczęliśmy <laughs> nagrywać najpierw i teraz to jest gra, którą uruchomiliśmy, tak?
Uruchomiliśmy.
Bo w sumie nie wiem. To, to nie jest gra, która dla nas jest nostalgiczna ani nic, ale myśmy takie czemu nie. Dobra.
Gdzie tu jesteś? E, pokażę ci, gdzie jest ten motocykl. I guess.
Okej, okej, spoko, spoko.
Chodź, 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 chodź.
Idę, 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 idę.
O, jak tu wejdziesz, to możesz sobie najechać tam niżej.
Eee. Czyli czerwony klucz. Albo możemy się też przekopać. Tylko tutaj...
A możemy też się przekopać. Jest vent!
Tylko...
Wait, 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 tu jest vent.
Okej. Ja zaraz wracam. Ja idę do kibla i dlatego nie będę spać tutaj, żeby... Tak. Więc zaraz wracam.
A gościu się bronił. Cakes Aura ma snajpera, mimo że jest w swoim domku. Widzisz ty to? Widzisz?
Dobra, to w czasie, gdy inni śpią, zobaczę, co ja mam. O, pilnik. Siema. O nie! Chowam się w szafie. A no tak, bo przecież są kamery. Oni widzą kamery. Oh my god.
Czy da się wykraftować coś na pozór mm, do podniesienia się do wenta?
Eee, może? Prawdopodobnie, bo nie wiem, jakby inaczej się można było wejść do Venta.
Bo ogólnie tu jest jakaś furtka, tylko co to by znaczyło?
Eee,
Wait. Nie, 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 proszę cię, nie, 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 ej, bo mam bardzo ważne itemy. O, nie mogę wyjść. Nie, nie, nie.
eee, A, można zrobić ten yy, ręczną drabinę.
Chodź. Gdzie się tą drabinę robi?
Yy, to jest na plus trzydzieści i to jest ta trzecia opcja. Czyli te trzy wiadra.
Aha, rozumiem. Ma metal i śrubokręt.
O.
I linę.
Ja szukam... E... O, pilnik. O, jest, jest, jest. Mam pierwsze te, te, te tutaj, to.
Ja też mam jedno.
Okej. Dobra, ja chowam wszystko do mojego biura.
Jeden pilnik poszedł się strać.
No tam, dobra, ja mam sześć pilników. To jest taki czas.
Nie ma kolejnego wiadra, trzeba poczekać na następny ten i znaleźć wiadro.
Tak.
Pomóc ci?
<laughs> Nie, nie, panie medyku, nie! Spoko. Albo, albo tak, chcę stąd wyjść. <laughs> Eee... Jezu, medyk, jakie ma ruchy.
Ej, mam coś dla ciebie.
O. To idę, sprawdzam. Hmm.
Be medic together.
Okej. Czyli co? Czyli...
W skrócie możemy być cały czas medykiem, tylko po prostu możemy chodzić po miejscach, które ten i nas nie wyłapią.
Spoko. Tylko pamiętaj, jak jest ta wściekłość, to jest... Chyba wiesz, co to jest, nie? To...
Mhm.
To je, jak jesteś właśnie przy policjantach, to to rośnie. Okej, mam tą drabinę. Możemy zobaczyć, jak to wygląda. O kurde. A no tak, bo... Dobra. No i przy okazji chcemy sprawdzić, co tam jest. <clears throat> eee, pilnik.
Has on...
E...
Bike has only
Aha, na jedną osobę.
room. A.
Mm. Więc <clears throat> jeżeli byśmy mieli biały klucz i przeszli tutaj, byśmy mogli przekopać się pod tym, to byśmy musieli mieć jakąś dobrą łopatę i kilof. Więc nożyce chyba useless, bezużyteczne będą. Przydałyby się bardziej łopaty i kilofy.
Yes. Sprawdzamy, czy Nobody Desk ma coś nowego. O, nie wiem, gdzie możemy iść.
No.
Where are you? Ok, tam jesteś.
Eee, no.
Chodź pod moją celę.
Dobra. No. A.
E.
Mhm.
Okej. Okay. No.
Nic.
Znaczy jest... Powiem tak, jest to coś. Eee, I jest apteczka. To nie jest sus.
O! <gasps> Co?
Wait, what?
Ten kostium pozwala ci wejść gdzieś.
Aha. A, a, a ja tak sobie spamię i takie... <laughs> Aha, chwila, ty, ty, popatrz, widzisz mnie? Ej, popatrz.
Aha. O!
<laughs> To jest głupie. Czemu to jest tak publiczne? Chwila, czy siatka jest... Nie jest elektryczna dalej, chyba.
No jest.
Nie, czy nie jest?
A nie. O!
O, ty chwila, przed lights, przed lights out po prostu włączamy ka-
Czy nożyce są lepiej do zrobienia?
Tak i szybsze, bo tak to musisz wkopać w ziemię, wykopać ziemię i później trzeci poziom ziemi, a tam to tylko siatkę. Gościu, gdybym ja o tym wcześniej wiedział. Gościu, ja, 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 ja. Mam złote nożyce ogólnie, więc powinno być hit, ale...
Roll call.
Rolka.
Czy jesteśmy gotowi, żeby zrobić to tej nocy?
Ech. Wiesz co?
Kopię prądem.
Teoret... Znaczy, możemy włączyć prąd znów.
Mhm.
Teoretycznie możemy. Tylko musielibyśmy to zrobić szybko. Eee, tylko nie może być w celi teraz. O nie, ej, dobra, chyba nie, nie uda nam się w tej nocy tego dnia.
Nie, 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 da się. Patrz, wejdziemy do celi i wyjdziemy.
Tylko teraz nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz teraz. Chyba musimy to następnym razem zrobić.
No. Zaliczyło.
Zaliczyło, bo tak chyba nie wszedłeś na maksa. Dobra, dobra, więc mam plan. Eee, najpierw e, przejdziemy przez wenty, zniszczymy kilofem ścianę i później tą ścianę e, przejdziemy przez nią, później przeszukamy, e, no, utniemy nożycami siatkę.
Dobra, kostium mam. To rozumiem, że wszystkie inne rzeczy masz.
Tie, tylko
A tylko brakuje nam łomu. A łom nam jest potrzebny, żeby...
tak. Stworzyć kilof.
Tylko...
Jak ma low, ma low, ma low. Ma low.
Tylko wiesz, że...
Ma low.
No ale... Najlepiej, żeby od środka, bo jak jest na zewnątrz, to on będzie wiedzieć.
Ciężko będzie ci to wytłumaczyć.
Kraków nic nie sprzedaje. Co? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Niby? Nie, bo znaleźli teraz te inne rzeczy. Fuck.
A zabrali ci od razu. Niech to.
Okej, shit. <clears throat> Czemu znajdujemy tyle dobrych rzeczy, ale nie ma łomu? Czemu miałby być? Czy ty masz łom? Nie masz. Czy ty masz łom? Ma! Mogę. Kupiłem. Tak! Nie uwierzysz.
O. No, okej, okay, to jest wiadro. Mam wiadro.
O, fajnie. Ja słyszę, że cały czas snajperkę. Ho. O nie.
Przynajmniej free time'u nie spaprasz. <laughs>
A, dobra. Um, więc. E, postawimy tutaj ten stolik. Przejdziemy tutaj. Będziemy tam po tej stronie. Zniszczymy kilofem tą ścianę. I to będzie, musimy, będziemy musieli włączyć prąd. Więc jak będzie włączony prąd, zniszczymy e, naszymi nożycami to i uciekamy. Easy. Dobra. Więc e, tak, mam ten stolik, ty ma, mamy te nożyce.
Dobra.
Zrobimy tak, że ty wyłączysz prąd, a ja...
A ty zaczniesz akcję. Dobra.
Tak. E... Dobra. Mam atrapę tam i tutaj. Mamy nożyce, więc to przetniemy. Będziemy mogli przejść, bo mam te wiaderko. I wykopać ścianę. E, a masz.
A, okej.
I mam kilof. I tutaj, dobra. Tutaj. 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 No co? Czy ściany nie mogę? Jezu, a tak szukaliśmy tego łomu. Myślę, czy po prostu nie przeciąć się przez dwie siatki na przykład, czy coś.
Też tak myślę, że może w nocy po prostu po roll callu.
No.
O, job time'u nie zrobiłem.
Oh well.
Ciężko było.
Wiesz co, to dajesz, po prostu tworzymy jak najwięcej tych naraz i no. Jak się, jak będzie lockdown, znaczy nie lockdown, e, będzie, że okej, idziemy spać, to okej. I uważaj, uważaj, nie, na policję. Albo, a, albo tak, return to cell, tak. Dobra, mamy czas, aż, żeby powrócić do celi. Okej, uważaj na psy.
Okej, psy idą spać.
Tak, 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 dobra, możemy, możemy.
Masz, masz nożyca.
A.
I tutaj w tym rogu. Razem chyba.
Dobra, to co, lecimy?
Chyba tak. Spacja. <laughs> Ten gość, co nas obserwuje, takie, no. Eh, typowy poniedziałek. Dobra, dajesz, tutaj. <laughs> Easy. <laughs> Ej. Jesteśmy na zewnątrz.
Ej.
Siema, jak tam? <laughs> Nie, nie wyjdziesz beze mnie.
Ej, nie mogę wyjść.
<laughs> Dajesz, idziemy dookoła mapy. Okej, idziemy, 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 uciekamy.
Uciekaj.
<laughs>
A to udało się dobrze szybko powtórzyć.
Tak szczerze, to to było strasznie łatwe, <laughs> tylko my byliśmy bardzo słabi. Ale to chyba w tym odcinku nie robimy.
Tak, nie, nie, ten odcinek już trwa.
Nie, więc dziękujemy.
Nie.
E, proszę zasubskrybujcie, zalajkujcie, ponieważ ja będę miał w cholerę edytowania.
Tak. Tak.
<laughs>
A głównie wycinania. Bo skoro to było takie proste, a my siedzieliśmy nad tym...
Wycinania.
My siedzieliśmy nad tym.
Ja, ja, ja spróbuję zmontować z tego ośmiominutowy odcinek. <laughs>
Nie, no może być dwudziesta, dwudziesta trzecia, dwadzieścia pięć, trzydzieści.
Ja tylko komuś się chce oglądać dwadzieścia trzy minuty więzienia, którego można ukończyć właśnie w dwadzieścia cztery minuty za pierwszym razem.
Zobaczymy, ile jest kontentu.
Tak. Zobaczymy. Okej, dobra. Dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.
To byliśmy my. Tak, widzimy się w następnym.
Tak. Bye.